W miniony weekend skończył się remont ulicy Tysiąclecia w Dąbrowie Górniczej. Tego odcinka od ronda przy Lidlu, od ronda harcmistrza Kazimierza Talagi do Alei Piłsudskiego. Tu właśnie jestem teraz na ulicy Tysiąclecia. Pozostało tak naprawdę jeszcze tylko wymalować tutaj pasy ruchu. No i wymalować tak naprawdę te zatoki. Jestem ciekaw, czy tutaj będą parkingi, czy w jakiś inny sposób tutaj będzie przez te zatoki prowadzony ruch. Bo zwróćmy uwagę, tutaj cały czas droga jest dość szeroka, zobaczcie. No ale do samego ronda dojeżdżamy nie tam blisko prawej krawędzi, a będąc dość daleko od prawej strony. Zwracam uwagę tutaj na zawracanie na rondzie przy, przy dawnym Świcie, że trzeba zaraz po wjeździe do ronda zmienić pas ruchu na lewy, a więc trzymać się blisko wyspy. I jadę teraz ulicą Tysiąclecia z powrotem do ronda Harcmistrza Talagi. Bardzo fajnie się teraz jedzie. Dotychczas jeździło się tutaj po, po dziurach, no tak naprawdę, więc jest radość z tego, że tak fajnie została droga naprawiona i oby więcej takich remontów. Czekamy na Podlesie, Młodych, Kasprzaka, Budowlanych i wiele, wiele innych dąbrowskich dróg. A wraz z oddaniem do ruchu ulicy Tysiąclecia, łącznik ulicy Trzeciego Powstania Śląskiego z tąże właśnie ulicą Tysiąclecia, jak widzimy, znowu stał się drogą jednokierunkową. Przez ten czas, gdy tutaj nie było przejazdu, Ta wąziutka uliczka była drogą dwukierunkową, ponieważ była drogą bez przejazdu. Naprawdę tutaj współczuję tym wszystkim kierującym, którzy mieli stąd w drugą stronę wyjeżdżać, bo nie wiem, no pewnie przy tej ciasnocie, która tutaj występuje, no to podejrzewam, że w grę wchodziło tylko właściwie cofanie do trzeciego powstania, no ale już problem nie istnieje, droga jest przejezdna, można spokojnie do ulicy Tysiąclecia nią wyjeżdżać bez żadnego kombinowania, bez żadnego niepotrzebnego cofania i tym podobnych dziwnych manewrów.